Witam serdecznie, Remigiusz Pyrek, Praktycznie o Informatyce. Kolejny odcinek na temat serwerów V P S. I co dzisiaj? Pokażę Tobie, jak zabezpieczyć stronę na poziomie serwera bez pisania dodatkowych skryptów w języku P H P na przykład. Prześledzimy razem logi serwera Apache, ponieważ przez tydzień od nagrania ostatniego filmu pojawiło się kilka ciekawych informacji i pokażę Tobie, jak zabezpieczyć się przed czymś takim. I na koniec pokażę Tobie, jak tworzyć aliasy, które będą dostępne, y, nie tylko wtedy, kiedy jesteś zalogowany, ale także po wylogowaniu i zalogowaniu ponownym. Przypomnę tylko, że w tych filmach mówię o serwerach V P S firmy Ethernet Servers, specjalnej ofercie za jednego dolara na miesiąc w konfiguracji, którą tu masz wypisaną. Oczywiście nie jest jakaś wyśmigana konfiguracja, natomiast do uruchomienia jednej strony czy testowania swoich umiejętności w zupełności wystarczy. W ostatnim odcinku zostawiłem serwer, y, z modułem P H P i w tym momencie możesz zacząć pisać, y, skrypty po stronie serwera, które będą wykonywały się, będą komunikowały się z bazą danych czy z jakimiś zewnętrznymi, y, A P I innych serwisów i będą zwracały wynik w postaci kodu H T M L, co zaowocowało już czymś takim. Jak widać w logach są próby otwarcia tej strony, tutaj tej głównej strony i próby no, odnalezienia jakiejś dziury w naszym systemie. Jak pamiętasz, w tych wszystkich naszych katalogach, gdzie są skonfigurowane wirtualne hosty, jak i też host domyślny, mamy tylko plik index P H P, stąd próba otwarcia jakiegokolwiek innego pliku aniżeli index P H P powoduje, że mamy wpis w dzienniku zdarzeń, konkretnie w, w pliku błędów. Mamy tutaj błąd na poziomie skryptu i że nie udało się odnaleźć takiego pliku i wykonać tego skryptu. Dlatego przed pójściem dalej w naszej konfiguracji serwera V P S, yy, czyli instalacją bazy danych i pisaniem, yy, pisaniem jakichś skryptów, zabezpieczymy sobie serwer, yy, taką prostą autoryzacją, czyli że ktoś będzie musiał wpisać login i hasło, aby zobaczyć, co jest na Twoim serwerze. A dodatkowo, skoro już mamy fail to ban uruchomiony, to pokażę Tobie, jak załączyć filtr do sprawdzania, jaki adres I P w danym momencie próbuje otworzyć stronę więcej niż raz. Jak tutaj widać, ten adres się powtarza. Pokażę Tobie, jak to działa. Próbowałem właśnie otworzyć stronę R P H P. Mamy to w logach. Przyszedłem z jakiegoś adresu I P tutaj wpisanego. Była próba otwarcia. Nie ma takiego pliku, ponieważ jest tam tylko plik index P H P, jak wiesz. Zostało to odnotowane, więc możemy taką informację wykorzystać. Jeśli będzie się to powtarzało, wpiszemy ten adres na listę zablokowanych i na jakiś czas będziemy mieli, y, problem z głowy.
Oczywiście muszę tylko przypomnieć, że mamy połączenie na porcie osiemdziesiątym, czyli bez certyfikatu S S L, co oznacza, że login i hasło, które tu wpiszesz, pójdzie jawnym tekstem poprzez sieć internet do serwera. Jeśli ktoś nasłuchuje po drodze i rozkłada pakiety na czynniki pierwsze, no to będzie mógł odczytać Twój login i Twoje hasło. Oczywiście w kolejnych odcinkach pokażę Tobie, jak włączyć port cztery cztery trzy na serwerze Apache, ponieważ będziemy mieli do czynienia z bazą danych, będziemy mieli do czynienia z jakimiś aplikacjami, gdzie będziesz właśnie wysyłał login, hasło, więc warto to tę komunikację zaszyfrować. Natomiast na razie mamy port osiemdziesiąty i wracamy do tematu dzisiejszego filmu. Jak pamiętasz, ostatnio, w ostatnim filmie zostawiłem serwer z konfiguracją domyślną serwera Apache, czyli tutaj z jakiej lokalizacji będą pobierane pliki, kiedy będziesz otwierał stronę po adresie I P na przykład serwera. Tu już utworzyłem dwa wirtualne hosty i pokażę, pokazałem Tobie, jak w Windows przekierować taki utworzony sztucznie trochę host na jakiś adres I P. I tutaj mamy taką subdomenę P H P pięć i P H P osiem. I teraz pokażę Tobie, co należy zrobić, aby zabezpieczyć na poziomie właśnie serwera, czyli tutaj na poziomie wirtualnego hosta, już wywołać okno logowania i pokażę Tobie za chwilę, jak utworzyć taki plik z hasłami. Będziesz mógł sobie tam dodawać, y, loginy, hasła, będziesz to generował z poziomu wiersza poleceń. Natomiast taki na początek taka prosta autoryzacja powinna wystarczyć. Idziemy od początku, czyli po zalogowaniu zmieniam katalog na etc Apache. Wyświetlę sobie wszystkie pliki, które tutaj są, również te ukryte, czyli ten przełącznik A na końcu. I w tym katalogu utworzę plik, w którym będą przechowywane hasła. I generatorem do takich haseł jest taka aplikacja htpasswd. I kiedy weźmiesz z przełącznikiem help, tutaj będzie informacja, jak należy tego używać. I teraz sama komenda htpasswd i za pierwszym razem musimy utworzyć plik z hasłami, ponieważ go nigdzie nie ma. Czyli taka opcja minus C, tutaj masz minus C, to jest create a new file, czyli htpasswd minus C i teraz jak się ten plik będzie nazywał? On zostanie utworzony w tym katalogu, w którym jestem, czyli etc apache. Ja go sobie nazwę htpasswd i dodam login Remigiusz. Zgodnie z tym, co jest tutaj, jak z tego używać, tak? Czyli jest minus C, jak się nazywa plik i później login użytkownika. Naciskam Enter, prośba o hasło. Zdefiniuję.
Pojawia się informacja, że dodano hasło dla użytkownika Remigiusz. Jeszcze raz wywołam komendę list. Mam plik z kropką, czyli jest to plik ukryty w systemie Linux. Jak ktoś będzie wpisywał w ten sposób lub w ten, to ten plik nie pojawia się tutaj na liście, ale jak wiemy, on tutaj jest. Wyświetlę jego zawartość i mogę sprawdzić, że jest użytkownik Remigiusz i jest jakieś hasło. Kolejnym krokiem będzie poinformowanie naszego serwera Apache, że ma korzystać z tego pliku, który przed chwilą utworzyliśmy, oraz no, poinformować go, że dla jakiego katalogu, czyli z którego katalogu strony, które będą przeglądane, w jaki sposób mają być zabezpieczone. I teraz nasza konfiguracja naszej wirtualki, szczególnie ta część, jest tutaj tak skonfigurowana, że każdy ma przydzielony dostęp. Każdy może przeglądać zawartość tego katalogu, w którym, dla którego tutaj mamy skonfigurowaną subdomenę. A naszym zadaniem jest sprawić, aby dostęp do tego katalogu był zabezpieczony tym hasłem. Czyli ja sobie tutaj wybiorę w moim konfiguratorze tak i tu się zmienia kilka linijek w tej konfiguracji, czyli że autoryzacja na poziomie basic, czyli podstawowa. Tu możesz sobie wpisać dowolny komentarz i teraz gdzie znajduje się plik z hasłami do tego katalogu, tak Apache będzie to traktował, że w tym, w tym pliku, oczywiście tych plików możesz utworzyć więcej, dla każdego z tych hostów możesz sobie potworzyć takie pliki, tym samym rozdzielisz klientów, powiedzmy, serwisu jednego od drugiego. No i że jest wymagany poprawny użytkownik. Poprawny to znaczy, że ktoś z tego tutaj pliku, który, który no ma w sobie zapisane te hasła i konta użytkowników. Mam tutaj moje pliki konfiguracyjne etc Apache Sites Enabled i najpierw rozpocznę od tego, czyli F cztery edytuję. Tutaj mam informację, że wszyscy są uprawnieni do przeglądania zawartości tego katalogu. Zrobię sobie trochę odstępu, wkleję, że chodzi teraz o autoryzację typu Basic, czyli taka prosta, podstawowa. To jest nieistotne. Tutaj najadę kursorem F osiem, usunę linię wcześniejszą, czyli jakby już teraz nie jest tak, że wszyscy mają dostęp do, do zawartości tego serwera. Komunikat tutaj dowolny. Zrobię wcięcia, żebyś wiedział, o co chodzi. Zapisuję zmianę F dwa, F dziesięć, wychodzę i restartuję Apache'a. Serwis Apache dwa restart i wracam do przeglądarki i zobaczymy, jak to działa. Odświeżam stronę i już mam informację, że wymagany jest użytkownik i hasło.
I po wpisaniu hasła, zaakceptowaniu, serwer wyświetla ponownie stronę, na której byłem przed chwilą, tylko w międzyczasie zrestartowałem serwer, więc pewne rzeczy się zmieniły. To samo zrobię dla mojego wirtualnego hosta P H P pięć, też go zabezpieczę. Oczyszczę pole działania, M C minus B, minus B oznacza, że będzie black, bez kolorów, P H P pięć, edytuję, czyli F cztery. Dokładnie to samo, zrobię sobie trochę miejsca, wklejam, F osiem usuwam, tutaj tabulator jeden nacisnę, F dwa zapisuję zmiany, wychodzę, restart serwera, wracam do przeglądarki, odświeżam, prośba o hasło, użytkownik jest ten sam, ponieważ plik, którego, z którego korzystam, jest ten sam i mam stronę z zawartością, którą już kojarzysz. Pozostało jeszcze zmodyfikować domyślny serwis. Dokładnie tak samo. Tutaj konfiguracja domyślna jest trochę inna, ponieważ nie jest to wirtualny host, tylko host domyślny, więc nie było tu wcześniej definicji katalogu, więc trzeba wkleić całą ścieżkę z katalogiem plus wszystkie inne dyrektywy, które wygenerował mój generator. Wklejam coś takiego, czyli sekcja dotycząca katalogu i autoryzacja, ten sam plik. Dokładnie to samo robię, zapisuję restart, czyli przeglądarka, widać były restarty, odświeżam, prośba o hasło i ponownie zawartość widzę, tylko że zabezpieczona hasłem. Teraz przyjrzymy się tym wpisom tutaj, błędom, które są generowane z, do, z domyślnego, z domyślnej wirtualki, czyli P H P siedem. Wiemy, że to jest domyślna wirtualka. Dla pozostałych wirtualek są osobne pliki. Ale teraz, kiedy są generowane te błędy? No, jak wiesz, jest plik tylko indeks P H P, a ja wpiszę teraz Remigiusz P H P. Co się wydarzy? Plik nie został odnaleziony, co będzie tutaj w logach wpisane. Raz, że w tej chwili już mamy za-, zabezpieczony serwis hasłem, więc to nie będzie już występować. Natomiast warto byłoby na przyszłość, ponieważ zahasłowany serwis kiedyś, powiedzmy, kiedy go już oddasz do klienta, on już będzie cały gotowy, że świat będzie mógł go ujrzeć, no to wtedy ten problem wróci. Na, na razie ten problem zniknie, ponieważ ktoś, kto nie poda hasła, w ogóle nie dostanie się do zasobów serwera. I to też zabezpieczymy w taki sposób, że fail to ban też ma specjalne filtry dla osób, które podają zły login i hasło. W tym momencie przejdę do Konfiguracji fail to ban. Fail to ban, tam jest taki folder filter i zobaczę, jakie mamy dostępne filtry. Mamy tutaj taki filtr noscript. Zobaczymy, co on robi. Nano tabulator Apache noscript i w tym momencie mamy tu informację, co się, co się będzie działo. Mamy tutaj informację, jakie rozszerzenia plików będą uwzględniane przy, wykony-, jakby przy analizie y, tych plików dziennika i jakie słowa muszą wystąpić. To są wyrażenia regularne, tak to jest zapisane. Jakie słowa muszą wystąpić, aby ten, y, ten filtr zadziałał. I jak pamiętasz, jest not found or unable to stat. Mamy coś takiego. Skrypt bierze się stąd, czyli to jest zmienna, tu się podstawi ten cały ciąg znaków. Jeśli dla tych plików zostanie wyświetlony taki komunikat, no to w tym momencie ten filtr, filtr zadziała. I teraz, żeby go włączyć, ja stąd wyjdę, nie zapisuję bufora. Nie. Jak pamiętasz, stworzyliśmy taki plik jail local i tutaj wyszukam takiej dyrektywy Apache no, no script. Tutaj mamy enabled true. I teraz zarówno dla połączenia H T T P, jak i H T T P S będą przeglądane logi Apache'a wszystkie. Tam, tam jest taki warunek z gwiazdką, że wszystko, co się kończy error kropka log, to te wszystkie pliki będą przeglądane. Za chwilę to pokażę. Zapisuję zmiany i zrestartuję serwis. Teraz sprawdzę, czy wszystko działa. Fail to ban client status. Mamy, że są dwa więzienia włączone. Mamy więzienie dla noscript, czyli jeszcze raz to samo. I mamy tu informację, że te pliki, które tutaj są, czyli P H P test z końcówką error log, tutaj jest error log i error log, te wszystkie będą uwzględniane. Mamy już informację, że dwa adresy I P zostały zablokowane i jak widać, to wszystko działa. Jeszcze przyglądając się tutaj wcześniej, mamy Apache Auth, czyli to też sobie załączymy. Szukam wystąpienia słowa Apache A U T H. Mamy tutaj, zapisuję zmiany, dokładnie to samo, czyli restart usługi. Spojrzę na status.
Które pliki będą przeglądane? Również error log. Sprawdźmy, co się zapisuje, kiedy ja podam błędne hasło. Mam prośbę, wpisuję Remigiusz dwa, piszę jakieś niepoprawne hasło. Mam już wystąpienie, że użytkownik Remigiusz dwa not found. Mamy też error tutaj, czyli błąd, z jakiego adresu I P. I jak przejrzysz sobie te filtry, jakie, jak działa to wyrażenie regularne na pliki logów tutaj z Apache'a, zobaczysz, że podobnie jak w przypadku tego skryptu, szukane są wystąpienia właśnie słów not found w, w pliku i taki adres I P, jeśli będzie zbyt często pojawiał się w logach, zostanie zablokowany. Ostatnią rzeczą na dzisiaj pozostały, pozostał temat aliasów. I teraz czym są aliasy? W momencie, kiedy sobie wpiszesz coś takiego, alias, i przez cały film wydawałem komendę ls minus al. I teraz, żeby tego nie wykonywać w ten sposób, żeby wiecznie pisać tego przełącznika A L, mogę sobie utworzyć alias do tej komendy, który będzie się nazywał L A, co będzie równoznaczne z L S minus to L A czy A L nie ma znaczenia. W tym momencie na liście aliasów pojawia się alias, który przed chwilą utworzyłem. I już w tym momencie działa tak, że wyświetla mi w postaci listy i wszystkie pliki ukryte i nieukryte. Kiedy wyjdę i wrócę tutaj, teraz wydam komendę alias i już moich aliasów zdefiniowanych wcześniej nie ma. Teraz nano bash R C, taki plik, zjeżdżam sobie na koniec, aby zachować porządek i zdefiniuję moje aliasy. Te, które, które chcę, aby tu już pozostały ze mną przez cały czas. Czyli L S, nadpiszę domyślną komendę L S minus A L, alias, wpiszę sobie M C, co będzie oznaczało dla mnie M C minus B, czyli w wersji czarnej, alias, jeszcze taki z przyzwyczajenia jeden, czyli powrót do poprzedniego katalogu. Wystarczy, że tylko napiszę dwie kropki i będzie to równoznaczne z change directory. Wychodzę. Teraz nie muszę wychodzić z całego serwera, wylogowywać się. Wydam komendę source bash R C, sprawdzę. Są. Można zobaczyć, jak wejdę do jakiegoś działa, wejdę do E T C, wejdę do Apache. Dwie kropki, dwie kropki, wszystko działa. M C jest czarny. Tu też się wszystko zgadza. Wyjdę. Wejdę raz jeszcze. Alias. Wszystko działa. I to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia następnym razem.